I'm here to get my memory back.
Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Remember Me. W poprzednim odcinku spotkaliśmy no właśnie tego typa w helikopterze, a raczej w czymś na kształt VTOL-a.
Stop playing with this freak. If he catches you off guard.
Yeah, okay, enough of the running commentary, thank you.
Steal the code from this bird brain and get to Scylla Cartier Wells.
Okay, I've got an idea.
Stay frosty, sis. This guy's serious.
So this is your great plan, huh? To hide forever. <laughs> It's over, Nilin. Show yourself.
I musimy się teraz do niego dostać jakoś. Wykraść mu kody, żebyśmy mogli dostać
You really think you can escape?
się do siedziby Memorize. Tylko myślę, jak tu się przedostać tak.
Whatever. I'm in no rush. I
Kurde. Dobra, teraz tak na szybkiego. Udało nam się. Teraz pod to na szybkiego.
You really think you can escape? Whatever. I'm in no rush. Time rewards the patient, hunter.
Dobra, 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 Nilin. O. Świetnie, świetnie. Teraz w sam raz na niego.
Oh, this little Red Riding Hood's got a basket full of kick-ass!
Curse you, Hunter! What did you steal from me?
Okay, Edge. Trace is out of the picture, and I've got the access code.
No time for medals right now, sis. You've got to find Scylla Cartier-Wells and persuade her to abandon the reconversion project. Go.
No, ledwo, ledwo udało nam się. Ale musimy się teraz do Silly dostać. Coś... Następna znajdźka gdzieś obok widoku na wieżę Eiffla. O, jakiś nightclub. Fajnie, fajnie. Ale co to androidy robią za dziewczyny? Bez przesady. Ja idę po znajdźkę. Tam jej nie ma. Ale tu jest. Nie było tego. Ej, co jest? O, jest git. Memorize. Tutaj mam się dostać.
Trace just had the HQ riddled with bullets. What a loony.
Listen up, reconversion dogs. Time to earn your slops. Get her.
Czyli wygląda, że żołnierze tutaj ubrali w kombinezony jakieś liperów zwykłych, tak? To wygląda na to, że mamy chyba go rozwalić, bo on trzyma ich jakby na czymś na kształt smyczy. Ale na nich sobie będę wbijał życie i w międzyczasie będę mógł atakować tego typa tutaj, a nawet nie trzeba było ich niszczyć. Dobra, ten typ już na out idzie praktycznie. O, mogę mu nawet bombą zapodać. Co mi tam szkodzi? O kurde, aż 5? Nie spodziewałem się takiej ilości ich. Może być, powiem wam szczerze, coraz ciekawiej. Włączmy sobie w takim razie Sens and Fury. Doładujmy sobie szybko bombę. Od razu zabijemy tego wytrzymałego. Bomba musi na tego siąść. Gdzie on jest? Co prawda prawie całe życie straciliśmy. Przeciążmy go szybciutko.
A tego ze spamera. O kurde. No, powiem wam szczerze, że tego się nie spodziewałem, że będzie ich coraz, coraz więcej i jeszcze doszły te takie coś na kształt dronów. No nie gadajcie, że musimy wszystko od nowa. No to teraz musimy się postarać w takim razie. Dobra, rozwalmy sobie. Mam w sumie na nich taktykę. Tych starczą. Tych nawet w ogóle nie ruszajmy, bo tylko życie potracimy. Tych starczą sobie. Rozwalmy im tarczy. Okej, teraz wszyscy są już chyba bez tarczy, tak? Na to wygląda, dobra. I teraz na tego typka potrzebujemy zapodać bombą. Spierdalać. Okej. O kurde. Ale nie spodziewałem się tego, dobra. Szybciej teraz musimy zacząć działać coś. Bo tu się niebezpiecznie zaczyna robić. Nie tego, nie tego, nie tego, Nillin. Spokojnie. Tego możemy z... Nie tego, nie tego, Nillin. Ze spamera tamtego. Kurde. Dobrze, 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 dobrze. I tutaj teraz mam pomysł. Podsadzmy na tego bombę. Tego przeciążmy sobie. Teraz musimy naprawdę uważać.
Oby to było na tyle.
Time for a little neuromancy. Activate Captain Trace's remembering.
Ledwo, ledwo.
Let his broken memory speak up.
O kurde. Teraz to będzie naprawdę trudno.
My second is frozen when absolute. My third has all its senses. My fourth tap dances like a spider. And all put together, I can go through a door.
Czekajcie jeszcze raz, o czym on mówił na początku.
Counting them all. My second is frozen when absolute. My third has all its senses. My fourth tap dances like a spider. And all put together, I can go through a door.
Moim zdaniem to musi być coś na kształt 2, 2,
When counting them all.
2.
My second is frozen when absolute.
Mój drugi zamarza, gdy jest wszystko bezwzględne.
All its senses. My first is second when counting them all. My first is second when counting them all. My second is frozen when absolute. My third has all its senses. My fourth tap dances like a spider.
Spróbujmy wpisać 2, 3, 4. I co, nie wiem. 0 nie. Musi być na pewno 1, a jakby 1, 2, 3, 4. Też nie.
First is second.
No powiem wam, że mój pierwszy jest drugi, gdy policzyć wszystkie.
My second is frozen when absolute.
Co zamarza? Mam jakąś umiejętność, która zamarza ławy?
My third has all its senses. My first
Czekajcie. Trzeci to będzie w takim razie... Ile mamy zmysłów? Chyba 4.
My second is frozen when absolute. My third has all its senses. My fourth tap dances like a spider. And all put together, I can go through a door.
Ile mamy w ogóle tych? Nie presenów. Chyba 4 albo 5. Dobra. Nie wiem, powiem wam <laughs> szczerze, że w tym momencie się zawiesiłem.
Counting them all. My second is frozen when absolute. My third has all its senses. My fourth tap dances like a spider. And all put together, I can go through a door.
Czyli ma być 2, 0, 5, 8. 2, 0, 5, 8. Bez tej podpowiedzi bym nie dał rady. No to zagadka, powiem wam szczerze, że nie była nawet taka łatwa, jakby się zdawało. No ale dobra. Jesteśmy w siedzibie Memorize. I myślę, że to jest dobry moment na skończenie tego odcinka, więc w następnym odcinku będziemy dalej przemierzać do Scylli chyba, czy jakąś no tak, w ogóle gubię te wszystkie imiona. I będziemy do niej przemierzać, wykraść jej wspomnienia albo ją zabić. I myślę, że to by było na tyle w tym odcinku i ja się z wami żegnam. Cześć wam wszystkim.